Jak to łatwo jest powiedzieć, trudno dojść do czegoś. Bariery w sobie znieść, projektować w głowie, potem do działania przejść. Cele trzeba mieć, na nich fundament budować. Nie tylko czegoś chcieć, niech nie będzie tylko snem, lecz realnym dniem, spełnionym marzeniem. Chcę pewnego dnia obudzić się z satysfakcją, że zrobiłem wszystko, do góry ręce wznieść, podziękować Tobie Boże. A gdy w lustro spojrzę, móc rzec, że spełniony ze mnie człowiek, że spełniony ze mnie człowiek.
Biorę głęboki oddech brudnym powietrzem i wypuszczam dochód słońce na środka wyznaczony cel. Póki młody dąż, póki nie zwabicie brudny zakazany owoc wąż, bo jak na kusi bicie brąz, brąz. Dwa zero zero osiem rok, kombinacja planuje ruchy na przyszłość, płynie prysło pełnymi rękoma.
Wiesz, cel trzeba mieć, walkę podjąć, przeciwności znieść, wyjść naprzeciw i zacisnąć pięść. Wierzę w to, wierzę w ludzi, niech obudzi się ze snu nasz duch, wszystkie przeciwności zburzy. Obraz ulicy, smutnych spojrzeń ludzi, polskiej mentalności, zrezygnowania, bez opamiętania w tym wszystkim pogoni. Zapłowem mnie studzi powiew jesiennej depresji i spadających liści. Nie widzę nieraz piękna chwila zwątpienia zwycięża. Wiem jednak, że przyjdą lepsze dni, się pocieszam. Dobrze, że są przy mnie bliscy, jak na niebie tęcza. Po opadach nastrój zmienia, jak w porach roku wiosna. Teraz się pożegnam, Ema, Mema.
Na ślad ręce nieraz cios zbieram krzyż na plecach, czasem mistrzem ludzie stał się przeraz zarażony codzienności wkręty w teksty zamieniane. Analiza jest gra, piękno za zamkniętymi drzwiami swoje robię tak. Taką drogą kroczę ku temu, co jest wyznaczone mam. Po kolejnych stromych stopniach życia w górę pnę się, reszta mija to, co za mną znaczenia już nie ma. Zatem co do osiągnięcia nie mam w sumie sam, czego chcę nieraz. Tylko nie biorę pełnymi rękoma, chwilą egzystencja młody zmęczona psychika, A K A T D K, analiza.
Wiesz, cele trzeba mieć, walkę podjąć, przeciwności znieść,
wyjść naprzeciw i zacisnąć pięść. Wierzę w to, wierzę w ludzi, niech obudzi się ze snu nasz duch, wszystkie przeciwności zburzy.